Wielka, spacerująca po słońcu Amena, ta jak każe się nazywać. Na tej planszy się dużo dzieje, bardzo ładnie zilustrowane. Ale naprawdę było warto, tytuł jest po prostu świetny. Anachrony Essential Edition w polskiej wersji językowej od Portal Games to bez wątpienia jest jedna z tych cięższych, ale bardzo dobrych gier strategicznych od no po prostu mistrza Davida Turcziego. Jest to jeden z tych worker placementów, który potrafi zachwycić swoimi mechanizmami. Na przykład to cofanie się w czasie, aby zdobyć surowce na przyszłe rundy. To jest naprawdę bardzo fajnie zaprojektowany mechanizm. Do tego cztery całkowicie różniące się od siebie frakcje zapewniają olbrzymią regrywalność. Niech was tylko nie zmyli ta nazwa Essential Edition, żebyście nie myśleli, że tutaj od razu w tej wersji mamy dodatki do tej gry. No niestety nie, tutaj jest tylko wersja podstawowa, a dodatki możecie dokupić osobno. No i nie powiem, te figurki egzoszkieletów, żeby umieszczać tam swoich pracowników, troszeczkę kuszą, ale na razie musi mi wystarczyć gra podstawowa, którą zresztą swojego czasu, nie wiem, z siedem lat temu spędziłem nad tą grą bardzo wiele godzin. Jeżeli z ekipą nagraliśmy już rozgrywkę, no to oczywiście linka umieszczę w opisie tego filmu. Dołączcie do ekipy argo nawija na Patronite, zostawcie polubienie oraz suba, aby nie przegapić kolejnego filmu. Krótkie intro i zaczynamy. Tak oto prezentuje się wieko tego pudła, pełen minimalizm, samo pudło jest naprawdę ciężkie, wypchane po brzegi zawartością, dlatego po prostu otwórzmy i zobaczmy, co tam w środku się znajduje. Mamy instrukcję. Mimo że ma tylko dwadzieścia sześć stron, to pamiętam, że było ciężko przez nią przejść. No, pierwsze gry były po prostu po omacku, ale naprawdę było warto. Tytuł jest po prostu świetny. Tutaj od razu możecie zobaczyć, jakie dodatki możecie jeszcze kupić. Szczeliny czasu oraz właśnie te, oraz właśnie te egzoszkielety, dzięki którym po prostu łatwiej będzie czytać planszę. Duży format instrukcji, dużo tekstu. Woreczki foliowe w woreczku foliowym, już te incepcje znamy z innych gier, cztery plastikowe podstawki, noty z punktacji, taki w wersji papier eko. Mamy trzy kości dedykowane, mniejszych rozmiarów, bardzo dobrze leżą w dłoni, mają wyżłobienia zamiast jakichś naklejek.
Dobrze to po prostu wygląda i się prezentuje. Plastikowe elementy, zasoby w różnych kolorach. To są po prostu zwykłe, przezroczyste sześciany. Nie będę już tej reszty odpakowywał. Tak się prezentują. Zielone to akurat jest uran. A mamy jeszcze tytan, złoto, neutronium oraz krople wody. Tutaj akurat mamy inny kształt, no to otworzę, żeby to pokazać. Bardzo ładne kropelki. Jak jakieś kryształki biżuterii. Jedna jednostka wody oraz pięć jednostek wody. A zmienię trochę schemat. Od razu lecimy z kartami, po prostu od góry, to co jest w tym pudle. Mamy tutaj karty liderów. Liderów mamy czterech. Karty, no mimo że cienkie, ale są płótnowane. Bardzo przyjemne w dotyku. Mamy Matkę Zajda, pasterza Karatakusa, kronikarkę Cornelle oraz kapitana Wolfie. Karty pomocy, opisane fazy gry oraz uderzenie, faza przygotowania, faza paradoksu, faza zasilania, faza warpu, faza akcji oraz faza porządkowania. I kolejne cztery karty liderów. Ojciec Hualani, wielka spacerująca po słońcu Amena, ta jak każe się nazywać, patron Valerian, poszukiwaczka skarbów Samira. Przejdźmy teraz do tych mniejszych kart. Mamy tutaj między innymi kartę puli rekrutacji, czy też kartę puli wydobycia. Po prostu wydobywamy nasze zasoby. Prosta ikonografia, bez żadnych wodotrysków. Plansze, ścieżki, są one dwustronne. Mamy ścieżkę zbawienia, ścieżkę harmonii, ścieżkę postępu oraz ścieżkę dominacji. Dwustronny kafel akcji ewakuacji. Dobra jakość wykonania. Tak samo te wcześniejsze kafle. Cztery plansze gracza, które wyglądają po prostu świetnie. To już troszeczkę, no wiadomo, no powiedzmy, że grubość jest taka sama, no ale element jest większy. To troszeczkę się ugina, ale tak czy siak jest bardzo dobra jakość wykonania. Tak czy siak nie ma co się obawiać, jest po prostu dobrze. Na tej planszy się dużo dzieje, bardzo ładnie zilustrowane. Są one dwustronne, naprawdę fajnie dobrane kolory, dużo szczegółów. Kolory są stonowane, nie biją po oczach. Świetne są te plansze.
No i plansza główna. Ach, wspomnienia wracają. Już się nie mogę doczekać naszej rozgrywki z Kubą i Witem. Tak ona się prezentuje. Bardzo dobra jakość wykonania. No co tu więcej mogę dodać? Nic się tutaj nie rozwarstwia na łączeniach. Jest ona dwustronna. Bardzo dobrze to wygląda. Kafle oraz żetony. Zobaczcie, ile tego jest. Są i nasi robotnicy. Naukowiec, inżynier. Chyba niebieski to był administrator, a tutaj geniusz. Albo na odwrót, ale nie, raczej to był geniusz, jak dobrze pamiętam, z mózgiem. No tak, bo tu karta dostępu to musi być administrator. No trochę lat minęło. Kafle super projektów. Sprawdzimy jakość bez zarzutów. Tu mamy dwustronne kafle osi czasu, a tutaj żetony warpu. Jeszcze więcej robotników. Znaczniki egzoszkieletów. O, tutaj mamy kafel uderzenia. Oczywiście żetony punktów. Żetoni rdzeni zasilających, a tu kafle niedostępnego heksa. Sporo, sporo tych elementów. I naprawdę cieszy jakość wykonania tej gry. I to wszystko, co znajdziemy w tym pudle, czas to jakoś ocenić. Po prostu nie ma co się na siłę przyczepiać. Wszystko tutaj jest świetnej jakości. No jedynie brak tego insertu, żeby jakoś ładniej to posegregować, a nie trzymać wszystkiego w woreczkach strunowych. Ewentualnie karty, no troszeczkę grubsze, ale to już jest przyczepianie się po prostu na siłę. Moja ocena polskiej edycji gry Anachrony Essential Edition od Portal Games za jakość wykonania to bardzo solidne dziewięć i pół na dziesięć.